Siemano, witamy was serdecznie na naszym kolejnym kanale. Dzisiaj Ola przygotowała dla mnie... Co przygotowałaś?
Prezentację z dziwnymi damskimi rzeczami. Znaczy może one nie są dziwne, ale na pewno są...
Nieznajome dla mężczyzn.
Właśnie, o.
I zobaczymy, jak dobrze się znam na przedmiotach używanych. Kurde, mole, ja pitole.
Cicho. Dobra, więc w takim razie zobaczymy, jak dobrze Adi zna damskie rzeczy. Przyznam wam się szczerze, że ja niektórych nie znałam.
No i mi dałaś. No to fajnie.
<laughs> Ale znalazłam takie wiecie, extreme.
No to dobra, zaczynamy.
<laughs> Zaczynamy.
Przechodzimy na prezentację i wszyscy zostawiacie łapkę w górę, subskrypcję na naszym kanale i do tego...
I jakiś komentarz dla zasięgu. Bum.
Dobra. Pierwsza rzecz.
Pierwsza rzecz.
Ja uważam, że...
A daj mi myszkę, ja będę zmieniała.
Dobrze. Ja uważam, że jest to gąbeczka taka do makijażu.
Dobrze. A jak to się nazywa, wiesz?
No nie, nie wiem.
No ale gąbeczka do makijażu zaliczamy, jest to Beauty Blender.
No to na pewno dowiedział, że to jest Beauty Blender. Ola!
Dobra, następna rzecz.
Kurczę, to jest... Nie wiem, to jest do prania te kapsuły.
<laughs> Nie.
<laughs>
Co to jest? Mogę ci powiedzieć, że to jest takie ala silikonowe.
No.
Małe w miarę.
Silikonowe, małe, w miarę przezroczyste.
No.
Do czego to może służyć? Powiedzcie mi, do czego to może służyć?
No zgaduj, zgaduj.
Ja mam jakieś tam wyobrażenia swoje, ale to na pewno nie jest to.
Adrian, to nie, to nie jest to. Więc?
Silikon?
Silikon.
Nie wiem.
Małe.
Małe.
No małe, no widzisz, jakie jest na zdjęciu. Mogę ci dać jedną podpowiedź. Jest to związane z makijażem.
Do zmywania może makijażu.
Do nakładania podkładu. To jest dosłownie to samo, co to poprzednie.
A, no to ja nie wiem, co to jest podkład, a wiem, co jest do nakładania podkładu. Dawaj dalej.
Next! To!
O, ozdoby jakieś.
To nie są ozdoby.
<laughs> Kwiaty.
Nie, to czy kształt jest kwiatów?
Też do makijażu.
<laughs> Nie.
<laughs>
To jest, powiem ci podpowiedź, to jest do partii ciała, jaką u kobiet pewnie lubisz.
Dupy.
<laughs> To drugie.
A. Nie, no to czekaj.
<laughs> Więc?
A, to jest takie na...
No, że nie musisz nosić stanika.
Że się nakłada. No dobra, to ja wiem.
Jak na przykład macie jakieś, wiecie, bluzki z dekoltem, z odkrytymi plecami, no to są takie nakładki. Next.
Dawaj, dawaj.
Wiedziałbyś?
Nie. Wiedziałem sobie, zgadłem.
No to next. To.
O kurde.
To urządzenie.
Wy macie nie po kolei, co wy używacie, kobiety? Co wy używacie?
Zgaduj.
Nie wiem, do stóp.
Do stóp!
No jakaś tarka?
To wygląda jak do stóp?
Ja nie wiem, jaka to jest wielkość też, nie?
Mam to akurat w domu. To nie jest duże, to jest malutkie, to...
Do makijażu.
Do makijażu, ale do czego? Do jakiejś części makijażu.
Do policzków.
Nie.
Do paznokci.
Do paznokci. Podpowiem ci, to się wkłada na palce. To jest ta dziurka jest na takie dwa...
A, że tu wsadzasz palec i... Coś...
Nie! <laughs>
To są te lampy takie?
To wygląda jak lampa?
Dobra, dawaj dalej.
Nie, to jest do mycia pędzli, że wkładasz na palec i pędzle myjesz. Taka tarka do mycia pędzli. Serio nie wiedziałeś, co to jest?
Tarka do mycia pędzli. Faceci, tarka do mycia pędzli.
No ale wiesz...
Ja pędzel bym czymś innym mył.
<laughs> No to mycia. Dobra, zmieńmy slajd.
Ola.
To.
Telefon.
<laughs> Serio, co to jest?
To jest takie do twarzy.
Nie.
Do paznokci.
Do paznokci, ale co?
A, dziadostwo jakieś. <laughs>
<laughs> Tego to mamy w domu, tego może nie widziałeś. Mogę ci powiedzieć, jak się nazywa?
Jak?
Fryzarka. Ale do czego służy?
I do paznokci.
Do paznokci. To podpowiedź mu dała?
Nie wiem do czego.
Do piłowania!
Aha, dobra, wiedziałem.
Next. Co to może być?
Przez to sikają dziewczyny.
Nie.
Taki lejek.
Nie!
Czekaj, co to może być?
Mogę ci podpowiedzieć, że to się używa przez, dajmy na to, 5 dni w tygodniu.
Do okres.
Okres, no to jest taki kubeczek menstruacyjny.
Fu, dawaj.
Next.
Otwierasz do piwa.
To nie jest otwieracz do piwa, Adrian. To jest do kobiet coś.
Do włosów.
Nie.
Do stanika.
Do stanika, no jak chcesz ramionczka sobie, wiesz.
Ta.
Next.
Taśma jakaś.
No tak, ale do czego służy? Powiem ci, że jest bardzo duża podpowiedź na tym zdjęciu. Ale czy zwrócisz na nią uwagę?
Piersi.
Ale co do piersi?
Oklejasz sobie.
No, żeby były żeby były wyżej.
Wyższy ten, ta.
O. Next.
O, to jest do siusiania.
To jest do siusiania, no tak jak facet.
Używałaś kiedyś coś takiego?
Nigdy. Ale coś takiego jest. Niektóre kobitki może używają.
Yeah.
<laughs> To.
Wyobrażam sobie, idę sobie na spacer i jakaś typiara pod drzewem se trzyma. Ty, ja bym powiedział, ja pierdzielę, ale akcja. Spada, uciekałbym.
Czajcie to? Ja bym też uciekała. Albo mi się głupio zrobiło w ogóle.
Kurde. Głupio, ja bym spadał stamtąd. To jest do paznokci.
Nie.
Do oczu, do rzęs.
Do rzęs, no zalotka. Tego nie będziesz wiedział, założę się.
No pośladki.
Na pośladki, Adrian, czy to pośladki są większe?
To co to jest?
No zgaduj. Adrian, na razie nic nie wiedziałeś prawie.
Co? <laughs> O, ja myślałem, że ty pochwalisz, kurde. Ty, Grażyna! Grażyna!
Przyznam się wam, że nie znałam tego i znalazłam to w internecie.
No to powiedz, ja będę wiedział, ja nie wiem.
Nie wiesz?
Nie.
Do szpilek. Tak o, ochraniacz na szpilki.
Nie, dla mnie to jest przerażające, dalej.
No, to ci fajne rzeczy znalazłam, co?
<laughs> No,
<laughs> Dobra, następne.
gąbeczki.
Do czego?
To nie są takie, nie, no nie, czekaj. Do nosa. <laughs> Patrzę, gdzie by się to mogło zmieścić.
Nie, nie, nie.
Ale jak się to gdzieś wsadza?
Nie, nie.
To jest do makijażu.
Nie. Adrian, serio tego nie wiesz? To jest najprostsze.
Wiem. Z tego korzystają tylko dziewczyny. Czy to są gąbki do mycia naczyń?
Jezu, korzystają tylko dziewczyny. Nie! To nie są gąbki do mycia, ale dał czadu, nie? Ale nas zdisował.
No to nie, no co to jest?
<laughs> Co to może być? No, przyznam się, że pewnie, znaczy pewnie twoja mama kiedyś to używała, albo Kasia.
Nie wiem. No to co to, no?
Papiloty!
Do czego to jest papiloty?
Do włosów, żeby się pokręciły. Nie widziałeś tego nigdy? To kiedyś się używało, ale ja to miałam jak byłam mała, to mi babunia robiła.
Papiloty. I co, i ty tak chodziłaś z takim czymś na głowie?
No, takie coś, idzie się spać w czymś takim i rano masz loki.
To prędzej może babcia moja? Dawaj, dalej.
Dobra, no takie coś. Mogę ci dać podpowiedź.
No.
To zdjęcie to podpowiedź.
Do zmywania makijażu.
Nie.
Dobra, nie wiem. Boże, co to?
Bibułki takie jak puder. Jak nimi przykładasz, to nie świecisz się w ogóle. To jest jak puder.
Co ty gadasz?
No. To jest do makijażu, no.
Ale jaja.
Next.
To jest przy uprawianiu stosunku się używa tego.
<laughs> I do czego to ma służyć?
No, żeby była antykoncepcja.
Ty się puknij w czoło! Nie.
A co to?
Do anty... Adrian, co ty w ogóle gadasz?
No, a co?
No zgadnij, do czego to jest. No nie do antykoncepcji, no absolutnie nie. To nam powiedział.
A to do rzeczy intymnych?
Nie.
Należy?
Adrian, czemu ty masz takie skojarzenia? Nie możesz takich mieć skojarzeń.
<laughs> Patrzę na obrazek, to przecież mi się kojarzy, a co?
No, to jest taka bańka. No z czym cię kojarzy bańka?
Bańka?
No. Dobra, chcesz wiedzieć?
To na głowę.
I do czego miałaby służyć bańka na głowę?
No żeby nie zmoknąć, na przykład.
To jest małe, Adrian, patrz. To jest bańka antycelulitowa. Adrian, ty prawie nic nie wiedziałeś.
Dobra, chcecie odcinek, żebym ja pokazał Oli męskie narzędzia?
Ale no, Adrian, to były proste rzeczy.
Dobra.
Bańka antycelulitowa, jakieś, nie wiem. I nic nie wiedziałeś.
Niezła bańka. Przestań tam.
No to nieźle, zna się na damskich rzeczach. No to co? To by było na tyle chyba, co?
Zgadlibyście coś? Bańka celulitowa? Bo ja no, nie ma opcji.
Nie no, chyba, no... Niektóre rzeczy ja też nie wiedziałam. To na przykład na szpilki. W życiu nigdy czegoś takiego nie widziałam, a jednak jest to ochraniacz, no, ochraniacz do samochodu.
No. Nie no, myślę, że taki odcinek bardzo sympatyczny. Był łapka w górę, poznaliśmy trochę kobiety bardziej, faceci. No powiem wam, że ja byłem w szoku i no nie wiedziałem, że jakieś bańki używają. Ale co dopiero jakieś papilot, ty, na włosy.
Żeby nie mieć celulitu. Akurat papilot to chyba dużo osób zna.
O.
Kto zna papilot, pisze w komentarzu hashtag papilot. No przecież to na pewno dużo osób zna. No, w 3/4 rodzinach się to używa.
To by było na tyle. Trzymajcie się, siemano.
<laughs> Pozdro!